Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mamy środę. Za trzy dni wylot do Francji. Jedziemy do Hisz- przez Hiszpanię. Ja ubrana po roboczemu, bo czeka mnie brudna robota, czyli czyszczenie napędu oraz hamulcy. Sprzęt już przygotowany, jest ścierka, benzyna ekstrakcyjna, pół, pół, pół litra za siedem ziko. Jest szczoteczka do zębów, będzie czyszczone. I łańcuch ładnie wyczyszczony. Teraz tylko chwilę przeschnie i smarowanko. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj mamy szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja już jestem na lotnisku w Krakowie. Już oddałam mój rower. Kontrolę bezpieczeństwa też już przeszłam. Mam jeszcze dwadzieścia minut do informacji, który gate, i wsiadam do samolotu i lecę do Paris. Dobra, wylądowałam. A rower już sprawdziłam, czy jest ok. Patrzcie, gąbki dają radę. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj jest siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jedziemy z Edytką już na dworzec. Jacek nas tutaj wspomaga croissantami prosto z e, piekarni i mamy czterdzieści pięć minut do dworca i lecimy.
Jestem Edusia, princesa.
<laughs>
Voila!
Dobra, przygody od samego początku. Od rana walczymy z bagażnikiem Edyty i nawet po drodze do, na dworzec też się rozwalił, <laughs> ale od czego jest sznurek, trzyma się na razie. Mam nadzieję, że to będzie dobre rozwiązanie i wytrzyma. Trytytki niestety puściły, także przygody są. Jesteśmy już w T G V. Mogę sobie bezkarnie mówić, bo i tak mnie nikt nie rozumie. Rowery są tak. Przypięłam ładnie pasem. Sobie stoją. Jedziemy godzinkę, później mamy przesiadkę i jedziemy do Bordeaux. Standard kibla T G V niezbyt różni się od polskiego P K P. I tak jebie, i tak. Wysiadłyśmy na Saint-Pierre-des-Corps. Trudne te nazwy, ciężko mi je zapamiętać. Mamy tutaj przesiadkę. Wsiadamy do kolejnego T G V, które będzie jechać do Bordeaux. To nasze rumaki. Ale pokażę wam <laughs> świetne rozwiązanie, jakie jest zastosowane. <laughs> To jest normalnie sznurek od presy. Wszystko się przydaje na takich wycieczkach. Trytytki zawiodły, spadły. Musimy kupić mocniejsze, bo to jednak jest ciężar i jedzie T G V za mną, patrzcie. Jedzie, jedzie szybkie. Kolejne T G V, tym razem do Bordeaux. W tym miejscu było pełno walizek, ale Edytka swoją franczyznę <laughs> włączyła i ogarnęła, żeby wszyscy zabrali. I są teraz nasze rowerki.
Przemogłam mój introwertyzm.
Tak, przemogłaś? Ale Edytka Princeska, Edytka Princeska mi wygryzła moje miejsce przy oknie.
Nie, ja nie mam z tym problemu akurat. Bo ja jestem tu królową.
Tak, zobacz, zobaczymy po pierwszych noclegach to będzie jaką królową. <laughs> Jedziemy za trzy godzinki, chyba będziemy w Bordeaux. Tam mamy godzinę na przesiadkę znowu?
Dwie.
Dwie, dwie godziny i będziemy w Bayonne. A w Bayonne się już trochę schody robią, bo odwołali nam pociąg do Saint-Jean. No i będziemy kombinować.
Coś wymyślimy. Albo zostaniemy w Bayonne, albo, albo ogarniemy jakiś, jakiś autobus, albo BlaBlaCar, zobaczymy. Coś się znajdzie.
Aha. Albo mięśnie i rower.
No.
Najwyżej pojedziemy jutro. To już, no stres.
Będzie dobrze.
No jajca są. Jajca są w sakwie. Nie, ja nie wiem, czy wam pokazywałam, ale jajca są w sakwie.
Cheers!
W sakwie. Teraz wam nie pokażę, bo już są tak zamaskowane, żeby pan konduktor się nie czepiał, że te sakwy są niezdjęte, bo bo widne. Także y, później wam pokażę jajca w wytłaczance. trzynasta pięć, jesteśmy już w Bordeaux. Edytka, czego się nie robi na peronie?
Nie jeździ się rowerem.
Wiedzieliście, że nie jeździ się rowerem? We Francji, po peronie? <laughs>
Ja mogę.
Tak, princeska może. Mamy dwie godziny w Bordeaux, może pójdziemy coś zjeść. Coś innego niż jajca. <laughs> I później jedziemy do Bayonne. Jesteśmy w Bordeaux i zjemy lokalną kuchnię. <laughs> Pizzę. <laughs> Promenada w Bordeaux jest bardzo długa. Tam słynny most Saint-Pierre, czy jakoś tak. Siedzimy sobie z Edytą nad rzeką Garona. Ja jem pizzę, to znaczy już skończyłam. A, średnia. Za nami jest targ, tam są rumaki.
Nie. A ja? A ja?
No zaraz. <laughs> Edytka princessa już chce, parcie na szkło. Tam za nami jest targ. Edytka jest tu, je naleśnika. I wiecie, co się stało?
Nie jest najlepszy.
Wiecie, co się stało? Przyszedł pan i dał nam malinki. I zjemy je ze smakiem.
Na deser.
Mm, Ale ładnie pachną malinami. Sztos. Powiało bryzą morską w Bayonne. Jest godzina siedemnasta trzydzieści pięć. Dokulałyśmy się po <laughs> wielu przesiadkach do Bayonne. I teraz e, ostatnia niepewna rzecz, bo mamy... Odwołali nam pociąg do Saint-Jean-Pied-de-Port, e, ale jest komunikacja zastępcza na autobus. I teraz pytanie, czy wezmą nam nasze obłóczone rowery? Tego nikt nie wie. Liczymy, że tak. Edytka mówi, że rzuci swoim urokiem osobistym francuskim i, i jedziemy. Jedziemy do Saint-Jean i... A właśnie, a jeszcze nocleg, bo my niby tam pisałeś, że będziemy o dwudziestej trzydzieści, a my jednak będziemy godzinę później.
Zadzwonię tam po prostu.
Głośne i gwarne Bayonne. Co tam Edytka je w Bayonne? Co ona tam je? Udało się wsiąść w autobus z rowerami. Pani kierowca bardzo miła i pozwoliła nam wsadzić do luku bagażowego rowery, także siedzą w środku. Teraz mamy kolejną zagwozdkę, bo będziemy w Saint-Jean o dwudziestej pierwszej dziesięć, a mamy zakwaterowanie do max dwudziestej pierwszej. Więc znowu jajca. Eduś, Eduś pisze. Schreiben robi, schreiben po francusku. No i liczymy na dobroć ludzi, że się wyśpimy.